To najgorsza gleba. To jest taka gleba, co nie przepuszcza wody. To jest ił. Widzicie? Ił. Woda stoi tutaj. Widzicie, jak stoi woda? To jest taka woda, że nie przepuści. Tu mam taki las, w którym drzewo sobie na rozpałkę. Ta chmura, co idzie ciemna, zaraz będzie lało. Będę musiał uciekać. Tak wygląda, jak widać. Będę musiał iść jakoś inaczej teraz, bo żeby butów nie zabrudzić. Bo to glina jest taka, że przylepia się do butów i buty są ujebane, brudne. Będę musiał iść tamten, tamtą stroną. Zaraz pójdę do spania, bo nie spałem jeszcze. Robię drugą zmianę. Z drugiej zmiany na, na pierwszą. I mało spania. Idę zaraz do spania. Muszę pospać. Rozbieram się i palulu. Jeszcze wam staw pokażę. Widzicie, wszędzie tu woda stoi. I nie przepuszcza wody. To, co pójdzie w glebę, to wypłynie tu. O, już chmura idzie. Zaraz będzie padało. I znowuż napłynie wody. Niech płynie. Już mrzawka jest. Przez to głęboko tu jest taka i taka właśnie woda jest. Widać, jak ta woda wypływa z tych brzegów. O. Tu płynie z gleby do stawu. A jak wypływa tutaj? Mrzawka, zaraz będzie padało. Ulewny deszcz. A niech sobie napływa ta woda tutaj. Będzie dużo wody i będzie super. No spływam bokiem. Będę musiał uciekać, bo... Bokiem. Trawą. Buty sobie ubrudzę tylko. O tak. To wszystko i tak zarośnie. Będzie fajnie to wyglądało. Tu por zarasta. Tu zarośnie. A wstaw będzie w środku. Elegancko. Nie zarośnie, bo to trawa niech tu rośnie. Wszystko pozarasta. Będzie ładnie wyglądało. O, już pada deszcz.
No, ja Info Poland, Henio Bryczek, światowy youtuber, menadżer aplikacji Facebooka P P. Chciałem wszystkich pozdrowić z posiad- ze swojej posiadłości. Tu co przed chwilą byłem, to byłem nad swoim stawem. Zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No raczej wody już przybyło, jest dwa i pół metra. Ale to jest taka woda niestety, nic, żadnego wapna nie będę dawał, bo tylko wodę skrzanie. Ma być woda taka jak jest. Po prostu. I łowa. Zaraz będzie padać. Już zaczyna kropić. Pozdrawiam wszystkie rodziny na całym świecie. Dużo zdrowia. O, widzicie, jak już zaczyna. Już leje. Uciekam, bo zaraz mnie zmoczy. Spadam. Zdrowia wszystkim życzę. Staw, jak staw, ładnie zarośnie. Rybki są. Już pada. O, jaka chmura idzie ciemna. Idziemy, uciekamy.